Hej, witajcie w kolejnym filmiku. <clears throat> Dzisiaj Wam nic nie nagrywałam z tego względu, że po prostu cały dzień byłam w piwnicy i tam trochę sobie porządkowałam i układałam. I no wiecie, jakoś tak mi zeszło, że nawet wyglądam tak koszmarnie, że Wam się nie pokazuję. I przez to, że nie zrobiłam dzisiaj makijażu, zrobię go jutro, bo nie ma sensu, żebym mm, o godzinie dwudziestej pierwszej, bo tak jest już późno, nagle, wiecie, robiła sobie makijaż, który za sekundę mam zmyć. Tak więc <laughs> przejdziemy sobie do, te, do mojego biurka. Wam mówiłam, że pokażę, jak to mniej więcej wygląda. Więc tak to mniej więcej wygląda. Zacznijmy od góry w sumie. Tu mam kalendarz. Tutaj mam, jak widzicie, dwie tablice. To jest tablica magnetyczna. Tu mam... Jeszcze nie zaczęłam, nie? Workout planner, YouTube planner muszę zmienić. Mam sierpień, wrzesień, a powinnam mieć już październik, listopad chyba. I tu jest różowa kartka, czeka na zapisanie. Tutaj sobie powieszę mój plan zajęć na ten rok akademicki. No i tutaj jest y, oczywiście korkowa, ale jest tak ładna, że szkoda mi na niej cokolwiek wieszać. Więc po prostu jest śliczna i pewnie będę miała na niej same pineski, bo mi się tak mega podoba, albo jakieś malutkie karteczki, które nie będą zasłaniały tego obrazka. Tutaj na dole mam biurko, tada. Może nie jest to duże biurko, bo to jest chyba dziewięćdziesiątka, o ile się nie mylę, ale mi w zupełności wystarcza. Jak pisałam tą, jak pisałam, tu mam jakieś coś brudne. Jak pisałam magisterkę, to leciałam na dwa komputery. Ten duży to jest po prostu laptop, który ratuje mi życie. I zanim w ogóle miałam ten mały, to oczywiście miałam ten duży i mam go od jeszcze przed maturą. I razem z nim pisałam maturę, że tak powiem. Przedstawiałam moją pracę na maturze razem z nim, bo go przytargałam ze sobą. <laughs> Tak więc tak, on będzie już miał ze sześć lat. Nawet, no, będzie miał ze sześć lat spokojnie. Tak więc <laughs> gratulacje dla niego. Ale to jest zwykłe biurko. Na biurku mam położoną, jak widzicie, mm, pleksi. To jest pleksi, ja ją zamówiłam razem z pleckami, że tak powiem, bo to jest antyrama. Znaczy była w pierwotnym kształcie. Jednak wymierzyłam biurko i zamówiłam antyramę. Musiałam ją trochę podciąć, bo ona jest troszeczkę dłuższa tam z tyłu i tutaj z boku też jest troszeczkę dłuższa, więc ja ją docinałam jakby na wymiar, dlatego specjalnie zamówiłam większą, żeby móc ją dociąć na własne potrzeby.
No a tą plecki to zobaczę, wykombinuję z nich coś. O, przesunę się bliżej. <laughs> E, tutaj mam kubek, e, akurat to jest jeszcze kubek, że tak powiem, z lata. Bo jak widzicie, jest z ładnym różowym piórkiem na podkładce. Podkładkę zawsze mam, bo się boję, że ten plastik pleksi, jak postawię coś gorącego, to będzie problem potem. Zaraz za nim mam krem do rąk. Ja potrzebuję kremu do rąk, ja bez kremu do rąk nie mogę. Ja wszędzie mam krem do rąk. Mam dwie szafki nocne. Na jednej mam zwykły krem do rąk, na drugiej mam krem maskę na noc. I oczywiście na biurku, żeby było za daleko, nie? Sięgnąć ręką. To jest tak naprawdę o tutaj mam zaraz szafkę nocną, ale nie. <laughs> Tak więc tu mam krem do rąk. Tu mam różne gumeczki. To jest pojemniczek z Pepco. Oczywiście tamta pomp-, ta z pompką chyba było pierwotnie na mydło, ale mam tak rzadki krem do rąk, że udało mi się, że normalnie pompuję. I, i tak, to też jest z Pepco, to też jest z Pepco. To jest z Jyska, to jest z Jyska na pewno. I reszta już, już też jest z Pepco tych, tych. Więc tu jak widzicie mam jakieś ołówki, głównie długopis, jakąś linijkę. Głównie mam ołówki. I tylko tamten. Y, tutaj mam y, magnetyczne o te dingsy. Nie wiem, jak to poprawnie nazwać. Mam właśnie tutaj schowane w takiej zakrętką. Nie mogę docisnąć do końca zakrętki z tego względu, że po prostu potem nie mogę otworzyć, więc muszę tak nie do końca. Tu mam takie kolorowe karteczki z wierzchu, a tutaj mam e, kawałeczek takiego pachnidełka, które sobie przywiozłam, jak byłam z mamą w Maroku. E, tak więc tak, lubię ten zapach i to jest zapach, jak już jeszcze wąchałam go szczególnie wtedy, a kiedy już mi się nie chciało robić i czułam się bardzo zmęczona. To jak pisałam magisterkę, to mi to pomagało jakoś, wiecie, tak odżyć. Tu mam same długopisy, różne, różniste same długopisy tu mam, ale piszące na czarno albo na niebiesko, mimo że mają jakieś różne kolorowe. A to było chyba przeźroczyste, tylko że ja to sprayem z farbą złotą popsikałam. Tutaj widzę troszeczkę srebrnej też dałam u góry. To było w ogóle, to jest niebieskie szkiełko było, ale bardzo mi się podobało, więc popryskałam tą też złotą farbą i mam. To jest też z Pepco. Oczywiście wszystko jest z działu łazienka i kosmetyki. Tutaj mam głównie spinacze i pendrive'y, bo tutaj najlepiej mi się je trzyma, więc tutaj sobie wszystkie mieszkają.
Mam różne. Tutaj mam dużo takich kolorowych długopisów. Mam też zwykłe, ale mam, jak widzicie, też różne kolorowe, metaliczne. One są akurat z Ali, metaliczne i pilniczek. To jest coś, co każda kobieta powinna mieć. E, dalej mam w tym pudełeczku na dole, muszę przesunąć trochę komputer w swoją stronę. Tutaj mam takie metaliczne, znaczy boże, metaliczne, magnetyczne zakładki. E, tutaj oczywiście mam e, pineski, które mam tu u góry. Kolejne kolorowe karteczki, takie bardziej już indeksujące. I moją e, japoneczkę, laleczkę, breloczek. Ale jest tak śliczna, że nie chcę jej do żadnych kluczy, mm, wiecie, zaczepiać. E, którą kupiłam w tym roku, jak byłam w Książu na wystawie kwiatów i tam było właśnie dużo o Japonii. Było też, zresztą macie na kanale filmik, jak byłam w Książu na wystawie kwiatów. E, no i tutaj oczywiście to różowe, więc tego nie malowałam. Tu mam te takie dynksy, nie wiem jak to się nazywać, ale tu mam same te dynksy, nie ma nic innego. O, kot ciągnie zabawkę. A nie, przepraszam, poszła do kuwety. <laughs> To dobrze, poszła do kuwety. E, tutaj mam podstawkę taką ala bambusową, ona nie jest bambusowa, chociaż wiecie co, nie wiem, sama nie wiem. E, za, ona jest za dyszkę z Ikei. To jest mój tablet, zwykły biały. E, to jest moja lampka. Lampka, którą po prostu pociągnęłam e, złotą farbą w sprayu. Koniec. Bo była zielono-srebrna, tak, zielono-srebrna, a mi zupełnie nie pasowała do wystroju. Tak więc przemalowałam i w środku też się <laughs> trochę przemalowałam. Tak więc to jest to. E, tutaj mam takie inne spinacze, takie, taki rose gold, fokus, fokus, fokus. Gumeczkę, którą używam i temperówkę. Tutaj takie luźne karteczki, a na wierzchu misiek, który tutaj jakąś karteczkę jak potrzebuję, to sobie zahaczam. A tu mam znowu biały taki listownik z Pepco. A tu macie, tu mam różne pierdołki, jakieś dokumenty, jakieś zakładki, jakąś audioksiążkę, nożyczki oczywiście, jakieś tam, prawda, różne, różne pierdoły. No i tutaj mamy laptopa mojego na podstawce chłodzącej. Do tego jest taka podstawka też z Pepco. Ja ją czasami biorę na łóżko, jak potrzebuję. No i tutaj wiadomo, <clears throat> mamy wysuwane. Więc tu mam jakieś też różne dokumenty i pierdoły. <clears throat> Kurde, muszę się, muszę popić, bo mi w gardle zaschło.
Oj. <clears throat> Od razu lepiej. E, chociaż no nie do końca, ale <clears throat> już nic z tym nie zrobię. Tak już musi być. Wiadomo, ona się bardziej wysuwa, ale ja nie chcę jej bardziej wysuwać. Tutaj zawsze trzymam mojego laptopa. No i takie, jak widzicie, podkładki pod dokumenty. Niżej to są oczywiście raz, dwa, trzy, ich było chyba więcej, zresztą nie pamiętam. Może akurat trzy, nie wiem, już nie pamiętam naprawdę. W Ikei te najtańsze białe mm, takie segregatory. I w nich mam powkładane różne takie pierdołki, kolorowe kartki i kartki do drukarki. No i to jest moja drukarka. Długo mi służy, bo ponad sześć lat mi służy, a będzie siedem albo i osiem. Więc tak. E, tutaj mam dywanik szary taki z... O, jest, dzisiaj jeszcze, jestem jeszcze w Adidasach z, z piwnicy. <laughs> Tu mam szary dywanik. Kot. Widać jest, że kot przed chwilą drapał drapak. E, listwa jest bardzo wygodna, bo każdy, każda wtyczka ma osobne wpięcie. Ja przed chwilą ładowałam laptopa, dlatego ładowarka jest tak po prostu odpięta. A tam pod spodem, pod spodem macie... <clears throat> Kurczę, naprawdę coś jest z moim gardłem. E, Tam pod spodem jest organizer, organizer, tak to można nazwać chyba tak, na kable. Bardzo fajne, polecam. Ja osobiście lubię. <laughs> Lubię, dobrze mi się to sprawdza. Tam wszystkie kable sobie wkładam, tak samo jak ten, który teraz leży pod moimi nogami. I tu mam trzy szuflady. W pierwszej, znaczy w pierwszej, w ostatniej szufladzie mam rzeczy takie elektroniczne, jakieś głośniki popakowane, jakieś tam, mm, prawda, rzeczy, internet mój, jakieś wtyczki, kable i tak dalej. W drugiej mam raczej zeszyty i karteczki takie różne indeksujące oraz typu takie blue, tak i tak dalej, takie wiecie, biurowe rzeczy. A u samej góry mam mnóstwo kosmetyczko-piórników, w których mam pogrupowane, tu mam właśnie te zakreślacze jakieś, jakieś do ołówków ostrzenia, tu mam te, tu mam do ostrzenia ołówków, tu mam wkłady, mam dużo tych y, jakichś, prawda, pinesek, nie pinesek, no różne takie, wiecie, biurowe typowo rzeczy. Na dole z boku mam włącznik do internetu i do lampek, których na razie nie włączam.
Zresztą ogólnie zaraz będę musiała troszeczkę bardziej posprzątać. No i tam z boku już Wam nie pokażę, ale, ale tam z boku mam włącznik do lampki i internet też. Więc tak, to jest całe moje biurko. Tutaj też przeważnie kładę książki. Z tego względu, że niby miał być dla kota siedzenie, ale ona zawsze wybiera łóżko. Więc skoro wybiera łóżko, to, to ja nie mam nic przeciwko i po prostu kładę sobie tam książki jakieś, czy tam jakieś dokumenty, a pod spodem jest jej drapak, ona sobie drapie. Tak więc złap ostrość, super, dziękuję. Aha, sąsiedzi mają na balkonie imprezę, super. No cóż, takie życie. Więc dzisiaj taki krótki filmik, ale pokazałam Wam, co jest na, co jest u mnie na biurku i bardzo z tego powodu się cieszę. Może kogoś to natchnie do jakichś fajnych, ciekawych, nie wiem, układów <laughs> i tak dalej, i tak dalej. Pokażę Wam później, co jest na mojej toaletce, ale muszę ją ogarnąć. Ale to w kolejnym z filmików będziemy sobie dozowali przyjemność. Tak więc, cóż, na dzisiaj byłoby to wszystko. Jeśli macie pomysły na jakieś filmiki albo temat, o którym chcielibyście, żebym opowiedziała, chcielibyście posłuchać, to oczywiście piszcie w, pisz, tfu, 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 piszcie w komentarzach. Ja, na, ja wszystkie czytam i, i wiem wtedy, co chcecie. <laughs> A cóż, na dzisiaj byłoby to wszystko. Mam nadzieję, że uda mi się ten filmik wrzucić dzisiaj, a jak nie, to po prostu wrzucę go rano. Tak więc, do następnego. Pa, pa!